Jana Ruszyńskiego i Zygmunta Ruszyńskiego, Mirosławę Jeżewską, Jadwigiego, rodziców Anielskich.
Czcigodny księże proboszczu, czcigodni księża, drodzy zebrani, szanowni mieszkańcy Mławy i drodzy naszemu sercu goście. Państwo, jesteśmy razem w tym szczególnym miejscu. Dziękujemy naszym przodkom za to, że założyli to miasto, że budowali, a często odbudowywali. Dlatego, że historia naszego miasta jest tak dramatyczna jak historia naszego narodu, naszej kochanej ojczyzny Polski. To miasto często było palone, grabione, najeżdżane, a w związku z tym mieszkańcy wiemy. Drodzy Państwo, ja zapraszam z całego serca na dalszą część uroczystości. Dziękuję serdecznie za wspaniałą uroczystość, za wspaniałą ceremonię, mszę świętą. Proszę księdza proboszcza o błogosławieństwo dla mieszkańców Mławy. Szczęść Boże.
Pan z wami. Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Szanowni Państwo, za chwilę odbędzie się uroczystość przekazania repliki sztandaru 79. Pułku Piechoty Strzelców Słonimskich imienia hetmana Lwa Sapiehy z Instytutu i Muzeum Generała Władysława Sikorskiego w Londynie do Muzeum Ziemi Zawkrzeńskiej w Mławie. Baczność! Na prawo! Marsz! Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej. Marsz! Baczność! Poszli! Pan Sławomir Kowalewski. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Mławy, drodzy goście. Dzień 13 lipca to dla nas, mieszkańców Mławy, szczególne wydarzenie, szczególna rocznica. Szczęśliwa rocznica. Otóż 13 lipca 1429 roku Mława otrzymała prawa miejskie. Żeby otrzymać prawa miejskie, to najpierw musiała powstać osada. To najpierw tu, w tym miejscu zgromadzili się ludzie. Podjęli decyzję, że chcą być razem, budować osiedle, a w przyszłości okazało się miasto. Wspaniałe miasto, miasto, które jest podziwiane i kochane przez nas, ale przez naszych przyjaciół, których mamy bardzo wielu w kraju i poza granicami Polski. Są z nami dzisiaj na naszej wyjątkowej uroczystości. Drodzy Państwo, na dzisiejszej uroczystości przybyli przedstawiciele Tajwanu. Reprezentuje ambasadora Tajwanu dyrektor biura politycznego pan Colin Kao, którego bardzo serdecznie witam. W naszym gronie są przyjaciele z Łotwy, wicemer Igoris Malinauskas. Witamy serdecznie. Są przedstawiciele z litewskiego miasta Raseiniai. Witamy serdecznie.
To, że jest z nami pan starosta mławski, pan Włodzimierz Wojnarowski, to sprawa oczywista. Zawsze jest z nami, zawsze wspiera. Witam i bardzo serdecznie dziękuję. To, że jest przewodniczący Rady Miasta, pan Krzysztof Wasiłowski, to sprawa. Dziękuję serdecznie. Drodzy Państwo, ponieważ te dramatyczne chwile, które Mława przeżyła, my pamiętamy. Pielęgnujemy pamięć o tych, którzy walczyli o wolność, niepodległość naszej ojczyzny. To te dramatyczne wydarzenia początku września 1939 roku. Są m.in. żołnierze 79. Pułku Piechoty. To oni zebrali się w Londynie i pamiętając tamten czas, września 1939 roku, pamiętając Polskę, pamiętając Mławę i wielką ofiarę żołnierza polskiego złożoną właśnie w tym miejscu pod Mławą, zdecydowali, że odtworzą sztandar, swój szczególny znak, który ich jednoczy, gromadzi, skupia. Ofiara 864 żołnierzy, którzy polegli pod Mławą, była, okazuje się, potrzebna. Te kolejne krwawe ofiary również były potrzebne. Niestety często dotykały ludności cywilnej, ale która też chciała mówić po polsku, działać i być na mapie Europy i świata.
1918 roku rozkazuje Wacławowi Iwaszkiewiczowi zorganizowanie dywizji litewsko-białoruskiej w celu zajęcia terytoriów Kresów Wschodnich w związku z wycofywaniem się z nich jednostek niemieckich. Tak powstaje Białostocki Pułk Strzelców w Łapach pod Białymstokiem. Koniec lutego 1919 roku pułk rusza do walki o przyszłe granice II Rzeczypospolitej. Miejscowości Nowogródek, Baranowicze, Słonim, Stołpce, Gieszyszki trwale zapisują się żołnierską krwią i pozostają do dnia dzisiejszego na sztandarze pułkowym. Wojna obronna 1939 roku to kolejne wielkie nazwy na sztandarze. Mława, Warszawa, Kock. Sztandar 79. Pułku Strzelców Słonimskich imienia hetmana Lwa Sapiehy. Sztandar 79. Pułku został otworzony z inicjatywy pułkownika Majewskiego na podstawie uchwały żołnierzy rozsianych po całym świecie, przy ich i sympatyków pułku pomocy finansowej. Sztandar jest identyczny ze sztandarem przedwojennym, z dodaniem dwóch napisów. Walk z 1939 roku Mława, Warszawa, Kock 1939 oraz Armia Krajowa 1939-1945. Na prawo, marsz! Poczty do przekazania sztandaru. Przed front szyku, marsz!
Baczność! Dla wszystkich sponsorów sprowadzenia sztandaru chcieliśmy dać tak na pamiątkę do domu znak z tego sztandaru, tak? Wyhaftowanego orła wzór 1919, godła Rzeczypospolitej do roku 1938, 27, przepraszam, do 27, na pamiątkę, żeby zawsze wam przypominał, żebyście członkami tego całego przedsięwzięcia. Dziękuję wam bardzo serdecznie.
Szefa Komendy Uzupełnień, Wojskowej Komendy Uzupełnień, pana pułkownika Dariusza Kosakowskiego, wielkiego przyjaciela naszego miasta, zasłużonego dla Mławy, którego bardzo serdecznie witam i dziękuję, panie pułkowniku, za wszystko, co robi pan dla Mławy podczas organizacji rekonstrukcji bitwy pod Mławą i wszelkich takich patriotycznych uroczystości w naszym mieście. Z całego serca bardzo dziękuję.
Syn rodziców chrzestnych sztandaru, syn pana Jedlickiego, pana Jana Jedlickiego, który pełnił służbę w pułku od jego powstania, od Łap 1918 roku do końca pułku do 1939 roku oraz żołnierza Armii Krajowej. Proszę bardzo.
Jestem tutaj w podwójnej roli, jako syn ojca chrzestnego, rodziców właściwie chrzestnych odtworzonego sztandaru i jako członek Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, bo wiadomo, że większość żołnierzy II Rzeczypospolitej i żołnierzy Września, którzy uniknęli niewoli, trafiła do Armii Krajowej. Taki był ich los w następnych latach. Ojciec mój był żołnierzem 79. Pułku, a wcześniej Białostockiego Pułku Strzelców. Od pierwszego dnia sformowania tego pułku, od 3 listopada 1918 roku do końca walk w obronie Warszawy we wrześniu 1939 roku.
Good morning, everyone.
Chciałbym serdecznie wszystkich powitać.
Mr. Mayor, ladies and gentlemen.
Panie burmistrzu, panie i panowie.
Nie rozumiem po polsku.
To wszyscy zrozumieli.
Allow me to use English, please.
Proszę pozwolić, że będę mówił po angielsku.
I have just a very short story to tell about this.
Bardzo chciałbym Państwu powiedzieć naprawdę krótką historię.
It's really a great honor for me to witness this very special event.
Czuję się zaszczycony, że mogę być dzisiaj jednym z uczestników tego niewątpliwie wyjątkowego wydarzenia.
Poland has very close and similar history with the Republic of China, which is now widely known as Taiwan.
Tajwan, dawniej znany jako Republika Chin, ma naprawdę bardzo blisko związaną historię i losy podobne do losów Polski.
General Piłsudski and our founding father are in the same time. They too were fighting for independence and freedom of Republic of China and Republic of Poland.
Ojciec założyciel Republiki Chin i generał Piłsudski działali w tym samym czasie i mając dokładnie takie same cele, aby walczyć o odzyskanie niepodległości.
You suffer a lot, but you are not alone. During the Second World War, you suffered more than 2,000 days, more than 2,000 days, but you are not alone. I'm so glad to witness this event and to share my own views on this. And thank you very much.
Jeszcze raz chciałbym zaznaczyć, że nie jesteśmy sami, w pełni Was wspieramy i jestem zaszczycony, mogąc być tutaj dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Baczność! Sztandary odprowadzić. Spocznij!
Poczty sztandarowe do mojej komendy. Baczność!
Państwo, poczty sztandarowe są odprowadzone do Muzeum Ziemi Zakrzewskiej, gdzie sztandar zostaje umieszczony na ekspozycji i zapraszam Państwa do muzeum na obejrzenie sztandaru już w swoim doczesnym miejscu oraz zapoznanie się z ekspozycją pola bitwy pod Mławą. Następnie w imieniu pana burmistrza zapraszamy jeszcze dzisiaj na uroczystości z okazji Dni Mławy na Stadion Miejski oraz w drugiej części parku w dniu dzisiejszym realizowana też jest diorama z okazji stulecia I wojny światowej. Serdecznie zapraszamy.
Z Rembertowa z magazynu i załatwiliśmy część za darmo.
Daleko pojechał.